Maciej S. Maciuś był bohaterem dwóch światów. Zdobywał medale na matach grapplingu, a jednocześnie rządził stadionowym podziemiem jako jeden z liderów Psycho Fans. Gdy klub uhonorował go koszulką z napisem Król Maciuś Pierwszy, nikt nie przypuszczał, że kilka tygodni później złoży zeznania, które wstrząsną całym środowiskiem. To właśnie wtedy Maciuś zdecydował się na współpracę z prokuraturą i przyjął status małego świadka koronnego, co z czasem okazało się jednym z kluczowych ruchów dla rozbicia hermetycznej struktury i przełamania zmowy milczenia. Skala konsekwencji tej decyzji była ogromna. Dzięki jego zeznaniom zatrzymano ponad stu chuliganów z Chorzowa, a także z Krakowa, w tym osoby powiązane z grupą Wisła Sharks. W zamian Maciuś mógł liczyć we wszystkich własnych sprawach na nadzwyczajne złagodzenie kary, co finalnie przełożyło się na orzeczenie trzech lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na dziesięć lat i długi okres próby, podczas którego każde naruszenie prawa grozi realnym odwieszeniem sankcji. W kolejnych miesiącach i latach historia Maciusia w sądach układała się w ciąg scen, które pokazywały konsekwencje jego współpracy i jednocześnie odsłaniały kulisy działalności gangu. dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Maciuś pojawił się w specjalnie chronionej sali rozpraw Sądu Okręgowego w Katowicach, gdzie od roku toczył się proces osiemnastu chuliganów ruchu Chorzów, którym prokuratura krajowa przedstawiła zarzuty popełnienia osiemdziesięciu siedmiu przestępstw. Na liście znajdowały się między innymi brutalne bijatyki z chuliganami G K S U Katowice, Górnika Zabrze i Rowu Rybnik, w których uczestniczyły po kilkusetosobowe grupy. Najwcześniejszy z opisywanych incydentów datowano na dwa tysiące dziesiąty rok, kiedy to na parkingu Makro Cash and Carry w Katowicach ponad stu chuliganów ruchu wyposażonych w kije i metalowe pręty zaatakowało zbierających się przed meczem szalikowców Gieksy. Zaczęło się od strzałów z rakietnic, potem doszło do starcia wręcz, a część uczestników starcia wdarła się do marketu i wyniosła z niego krzesła oraz stoliki, które następnie wykorzystano w walce. Trzy lata później jadący pociągiem kibice z Katowic zaciągnęli hamulec bezpieczeństwa pomiędzy stacjami Brynów i Ligota, gdzie w umówionym miejscu czekało na nich ponad dwustu pseudokibiców z Chorzowa. Ostatnia z największych awantur pomiędzy chuliganami obu drużyn miała miejsce w pobliżu stadionu Hetmana Katowice. Późniejsze śledztwa ujawniły także inne wątki, w tym planowany i zrealizowany częściowo napad na powiązanego z chuliganami Cracovii Janusza K. pseudonim Bokserek. Według ustaleń prokuratury zaprzyjaźnieni członkowie gangów Psycho Fans i Wisła Sharks zamierzali go najpierw skrajnie pobić i upokorzyć, a następnie wywieźć do lasu. Całość miała zostać utrwalona i upubliczniona w sieci. Plan nie doszedł do pełnego skutku, choć Bokserek został dotkliwie pobity. Wywiezienie uniemożliwił mężczyzna towarzyszący ofierze, który wyciągnął broń i oddał strzały w kierunku napastników. Jeden z pocisków trafił kibica ruchu w kręgosłup i od tamtej pory porusza się on na wózku. Koledzy porzucili go w panice na przystanku autobusowym.
Według prokuratury latem dwa tysiące siedemnastego roku członkowie Psycho Fans dokonali też napaści w Świętochłowicach na szalikowca Górnika Zabrze, atakując go, gdy szedł z partnerką i prowadził wózek z niemowlęciem. W trakcie zajścia wózek przewrócono, a dziecko wypadło na jezdnię, co wywołało powszechne oburzenie, zwłaszcza że napastnicy użyli między innymi ostre narzędzia. Ten sam zespół śledczych łączył ekipę z Chorzowa z napaścią w Rudzie Śląskiej na kibica Górnika o pseudonimie Ryży. Dopadnięto go na przystanku tramwajowym, rozciągnięto chwytając za ręce i nogi, po czym złamano mu kończyny, oraz z atakiem na piwnicę, w której przebywali szalikowcy Górnika. Najpierw pomieszczenie zagazowano, potem wpadnięto do środka i dotkliwie pobito znajdujące się tam osoby, na odchodnym wylewając na posadzkę i ściany dziesięć litrów farby. W sądzie wątek po wątku przewijały się kolejne epizody. Maciuś odmówił składania zeznań w kwestiach, w których wciąż toczyły się przeciwko niemu postępowania, ale przewodnicząca składu sędzia Kinga Karwot odczytywała protokoły z jego wcześniejszych wyjaśnień ze śledztwa i po każdym fragmencie słyszała: tak było, potwierdzam te zeznania. Opisując napad na bokserka z października dwa tysiące szesnastego roku, relacjonował, że trenował wówczas w klubie Spartan w Chorzowie, gdy zadzwonił do niego Maślak wskazywany jako szef Psycho Fans, z informacją o przyjeździe ekipy z Krakowa i poleceniem, by zrobić Janusza K. Zebrała się około trzydziestoosobowa grupa z Chorzowa. Wiślaków było, jak twierdził, jeszcze więcej. Pojawili się także Ukraińcy. Podjechali pod agencję towarzyską American Bikini w Mysłowicach, gdzie miał nastąpić atak. Bokserek przyjechał terenowym Mercedesem, lecz gdy zobaczył biegnących w jego stronę zamaskowanych mężczyzn z ostrymi narzędziami i kijami, rzucił się do ucieczki. Został jednak błyskawicznie obezwładniony, skuty kajdankami i ciągnięty po ziemi w stronę otwartego bagażnika przez jednego z napastników, który szarpał go za długie włosy. Plan wywiezienia do lasu i ostatecznego poniżenia przerwał wspomniany strzał, który spowodował panikę. Maciuś w sądzie podkreślał, że celem nie było zabicie, a gdyby taki był zamiar, to jak twierdził, ekipa by się na to nie zgodziła. W jego relacjach pojawiły się też inne fragmenty układanki. Przyznanie, że to chuligani z Chorzowa w dwa tysiące siedemnastym roku włamali się do nielegalnej fabryki papierosów w Gliwicach, skąd ukradli tytoń, gotowe papierosy oraz matrycę do produkcji, co później okazało się ciosem w interesy agresywnych kibiców Zagłębia Sosnowiec. Kolejne to informacja o włamaniu na stadion G K S U Katowice i kradzieży czterdziestu czterech flag oraz relacja o napadzie na ćwiczących w jednej z mysłowickich szkół szalikowców Gieksy, jak stwierdził wprost, ciężko ich pobiliśmy. W innym wątku Maciuś jako wiceszef Psycho Fans potwierdził, że to chorzowscy kibole skatowali w Rudzie Śląskiej Dariusza Pastora z Torcidy Górnika Zabrze. Mężczyzna krótko później zmarł w szpitalu. Zastrzegł, że nie brał w tym udziału, lecz widział nagranie monitoringu, a w ekipie mówiło się, iż Kajo, którego prokuratura oskarżyła o zabicie Pastora, przesadził. Gdy Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało liderów, według Maciusia stery nad grupą przejęli Adrian o pseudonim Ferdek oraz Dawid K. pseudonim Kołek. Ten ostatni, jak twierdził świadek, po osobistych zawirowaniach odpuścił, a potem znów wrócił i próbował wykorzystać swoje pięć minut, przy czym w ocenie Maciusia był niezrównoważony i groził nakręceniem młodszych do egzekwowania brutalnych zadań.
Pojawiła się również scena z autostrady A cztery. Na stacji benzynowej chorzowscy chuligani mieli dotkliwie pobić Krzysztofa M. pseudonim Mara, lidera gangu wywodzącego się z kibiców Górnika Zabrze. Według relacji nie była to zaplanowana akcja, lecz okazja, gdy ekipa jechała na pogrzeb kolegi i dostrzegła Marę przypadkiem. Podczas przesłuchań w Katowicach doszło do sporu proceduralnego o zakres wypowiedzi Maciusia. Obrońcy zwracali uwagę, że nie znają dokładnej listy zarzutów przedstawionych mu w prokuraturze, co utrudnia przygotowanie pytań, lecz po wyjaśnieniach prokuratora Jacka Otoli przesłuchanie ruszyło dalej. Na pytania o to, czy w ekipie byli fanatyczni kibice, czy po prostu przestępcy, Maciuś odpowiadał, że w Psycho Fans byli jedni i drudzy, a w bójkach brali udział zarówno członkowie grupy, jak i osoby, które po prostu chciały się bić. Przyznał, iż brał udział w krwawej awanturze przed Makro Cash and Carry, choć jak utrzymywał, nie pamięta, kto konkretnie po stronie Psycho Fans niósł sprzęt, a sam nie miał wtedy przy sobie żadnej broni. Ten rozbudowany korpus zeznań i przyznań Maciusia, włącznie z potwierdzeniem, że za włamaniem do siedziby ruchu Chorzów stali ludzie z jego środowiska, stał się jednym z filarów obrazu, który w kolejnych miesiącach i latach utrwalały sądy, aż po rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Oddalanie kasacji prokuratury w sprawach głównych liderów nie rozbiło wcześniejszych ustaleń, lecz je potwierdziło, wzmacniając wrażenie, że fundament dowodowy zbudowany także na współpracy małego świadka koronnego był spójny i wystarczająco solidny. Tym samym narracja o Psycho Fans jako o strukturze o charakterze mafijnym nastawionej nie na romantyczną obronę barw, lecz na zarobek i kontrolę terytorium, została prawomocnie zacementowana. Z perspektywy Maciusia oznacza to życie w cieniu własnych zeznań. Dla dawnych kompanów stał się synonimem zdrady, dla państwa narzędziem, dzięki któremu udało się dojść procesowo tam, gdzie wcześniej docierało się rzadko, a dla opinii publicznej bohaterem niejednoznacznej opowieści o cenie informacji, którą wymiar sprawiedliwości płaci, by rozbić przestępczą organizację. Jednocześnie pozostaje warstwa bardzo ludzka i nienachalna. Długi okres próby, wymóg odcięcia się od środowiska, praca kuratorska i setki małych decyzji, które rozstrzygają, czy złagodzenie kary okaże się tylko taktycznym kupieniem czasu, czy też początkiem trwałej zmiany życiowej trajektorii. Na tę panoramę nakłada się wymiar symboliczny jednego z najgłośniejszych epizodów – włamania do siedziby własnego klubu. To właśnie ono w połączeniu z przyznaniem się i relacjami towarzyszącymi rozstrzygnięciom na najwyższym szczeblu najsilniej zburzyło mitologię świętości i pokazało, że pod płaszczem stadionowych barw funkcjonował chłodny rachunek zysków i strat. W tym sensie Maciuś jest postacią graniczną. Z jednej strony tytułowy król z koszulki, sportowiec z międzynarodowym laurem, z drugiej współtwórca i zarazem rozbijający od środka układ sił, który przez lata terroryzował przeciwników i zatruwał piłkarskie życie na Śląsku i w Małopolsce. Tak połączona opowieść, spleciona z historii sal sądowych, policyjnych raportów, relacji z trybun i sportowych paradoksów, pokazuje nie tylko konkretny życiorys, ale też mechanizm, w którym państwo, by zwyciężyć, musi czasem sięgnąć po nieintuicyjne środki, obniżyć karę jednemu, by ukarać wielu.
I choć oceny moralne będą się wahać, bilans faktów, od przyznania do udziału w włamaniu, przez potwierdzenie wielu napadów i bójek, po konsekwentne zeznania, które doprowadziły do zatrzymań liczonych w dziesiątkach i ugruntowania surowych wyroków wobec liderów, pozostaje nieubłagany. A nazwisko Maciusia na trwałe wpisze się w kronikę tego, jak naprawdę upadają gangi chuliganów, gdy kończą się legendy, a zaczyna twarda, prozaiczna rachunkowość prawa.